Ja.
Dzień dobry, kochani. Witam Was wszystkich serdecznie. Witam Was Wiatrak. Klub Literacki Wiatrak. Cieszę się ogromnie, że jesteście. Spotykamy się na już szóstym Narodowym Czytaniu, szóstym, bo sprawdzałam, tak. W roku 2016 powstał Wiatrak i od razu przejął inicjatywę Narodowego Czytania. Czasem jest nas mniej, czasem więcej, ale jesteśmy, każdy się liczy i nie ma znaczenia, czy to jest jedna osoba, czy dwie, każdy jest ważny. Także cieszę się ogromnie, że z daleka, bo Tereska jest daleka, Krzysiek jest daleka.
Co to daleko? Ziemia
To jest też względne powiedzenie, słowo wszystko daleko, blisko, ale cieszę się, że jesteście. W tym roku jest wyjątkowe czytanie, ponieważ została wybrana
Okej.